Siemanko, tu Gamincio. Dziś odpowiem na wasze pytania, poczytam komentarze. Czyli to akurat dzisiaj, no. Lecimy zatem. Zacznijmy od pięć miesięcy temu. Wys, V Z, Tat, John, John. Nie wiem, o co ci chodziło. Mogę się mylić, ale koszulka wygląda na Dungeon Keeper. Ty, może rzeczywiście, bo coś takiego było, tam taki radia był. Pierwszy. A nie, bo ja byłem pierwszy, ha, zaklepane. Fajne te wegety, ale ogólnie większość jest bootlegami, bez licencji niestety. No. Art z, Bro art z Brawla są fajny i papież z tyłu. No, Brawl jest fajny. Może go komuś oddam. Fajne duo, no. Ale było jeszcze trio, albo jeszcze Fortuna czy czwórka. Może czas na Foursome. Co to jest to Foursome? Nie znam. Super gra, super youtubercio. Oj, gierka super, ale tak trudna. Też bym chciał taki kubek, zazdroszczę koledze spokojnie, jak będzie jakiś kubek, to ci też go wyślę. Super film, a dziękuję, Bosch. Nie wiem, o co kaman. Super filmik, wrzucaj coś częściej, okej. Super, pozdrawiam Discorda, również pozdrawiam. Super, pozdrawiam Discorda dwa, również pozdrawiam. Ja czytam Wiedźmin, czas pogardy, super jest ona. Masz rację. Dzięki. Kiciuś, tak, tygrys to śliczny. Jaki śliczny kociak. A dzięki, będzie zagram w Kangurek Kao. Obecnie już gier raczej chyba nie będzie, podbijam. Dzięki. Super film, naprawdę, dzięki. Ciach, ciach, figurka średnia, ale super unboxer. Dzięki. Masz like, dzięki. Słaby przegląd, nie wiem, się tak. Ej, gościa się wtedy nie jąkałem, po prostu byłem zestresowany, okej, bo to pierwszy raz po tylu latach wróciłem do tych C D Actionów i w ogóle nie wiedziałem, co mówić wtedy. Aż się... Mm, wspaniały film, no. Świetnie, świetnie. Panie kolego, a czym jest ten George? Pozdrawiam, pasja tak Polska. E, na George'a się mówi tak jak, tak jak niżej tu pan napisał. O kurde, to może być śmieszne. Bo to jest trochę śmieszne, wiesz? Fajne omówienie, może obejrzę sobie ten film przy piwerku się pośmiać. A można, można, super odcinek. Pytanie, czy kiedyś byłeś w jakimś kraju, tak jak, to, jak tak, to w jakim? Hmm. Poza Polską to nie było w żadnym kraju. Lwów się liczy, chociaż to takie państwo bardziej. Czy chciałbyś mieć w przyszłości rodzinę? Jaki twój ideał kobiety? Co w nich lubisz? Hmm. No to teraz pytanie. Wiesz, że o tym się na tym nie... Na pytanie przeciwnie powie, że nie zastanawiam się nad tym. Ideał kobiety to ładna, skromna, szlachetna dziewczyna, lubiąca muzykę, książki, gry komputerowe, spacery.
Filmy, anime. No i żeby miała dystans do siebie, prawda? Czy wojna z Rosją jest obecnie możliwa? Obecnie chyba tak, bo to, co się tam dzieje, to może do tego dojść. Cześć, Gamincio, ile mam pytań, masz lat, kiedy przeszedł na ty? Mm. Na pierwsze pytanie ci nie odpowiem, bo wieku się zazwyczaj nikomu nie podaję. A zacząłem nagrywać na ty, to było już łocie, panie, czekaj, to było gdzieś chyba... Jeszcze nagrywałem wcześniej, dużo, dużo wcześniej, gdzieś w dwa tysiące roku, ale później miałem taką przerwę z powodu straty kanału, później drugi kanał, czyli to już chyba trochę jest dłuższy czas. Oj tak. Mam pytanie, czy masz waifu? Czy możesz zdradzić, kim ona jest? Tak, mam waifu. Moją waifu jest... Mam w ogóle trzy waifu. A, to jest szok dla niektórych. Moją pierwszą, moją trzecią waifu numer trzy to jest taka wampirzyca mm, z serialu Hellsing Ultimate. Drugą moją waifu to jest ta taka mm, cycata dziewoja z Bleacha. A pierwszą waifu jest Lina Inverse z Anime Slayers. Kilka pytań. Wierzysz w jakieś teorie spiskowe? Teorie spiskowe? Hmm. Może o tych teoriach, że Ziemia jest płaska, czy że coś tam, że na przykład, że jakiś nietoperz coś się zesrał gdzieś tam w Wuhanie i przez to mamy tę całą... Mieliśmy tę sytuację. Nie, nie wierzę. Ale wiesz co, jak mówię, to powiedział tylko jedno. Cytując mojego terapeutę warsztatów i masażystę, rehabilitanta, że to jest jebana paranoja. Jesteś zaszczepiony? Nie, nie widzę takiej potrzeby. Nosić maseczkę? Nosiłem, jak była pierwszy raz ta cała paranoja, a teraz obecnie już taki mam tu wywalone. Grałeś kiedyś w M T A? Co to jest to M T A? Możemy kiedyś oświecić? Nie znam tej gry. Rok, dapos, liczba, machać, dapos, liczba, machać, raz, rok, tak pytam. Yy, ale co w sensie, że co? Nie zrozumiałem nic ani nic. Kiedy jakiś stream? Yy, wiesz co, streamy już bym dawno robił, ale obecnie nie mam czasu na streamy i obecnie mam bardzo kiepski internet do streamów. Nie znam tego. No widzisz? To kłamstwo pomówienia. A nie, bo to jest prawda, gościu. Musisz to zaakceptować. Recenzja filmu My Night, a po polsku Tygrys z dupy. Pozdrawiam. Tak, Tygrys był z dupy, bo tak się nagle pojawił. Gamincio, pytania na odpowiedzi. Moje pytanie, czy masz jakieś sytuacje, które się całowałem z dziewczyną? Teraz jest właśnie pytanie odpowiedzi. Yy, yy, we snach tylko się całowałem z dziewczynami, okej? A tak to nigdy nie. Dobra recenzja. Niezły świr ten film zrobił. No. Niezły musiał być świr. Coś czuję, że to chyba będzie trochę krótkie. To teraz może weźmy coś bez odpowiedzi. Jakieś inne pytania.
To zlećmy gdzieś jeszcze niżej, może jeszcze niżej, bo to czytaliśmy. Czemu pan zrobił kanał? Hmm. Zrobiłem kanał, żeby nagrywać sobie filmy, bo lubię, haha. Chyba pierwszy, no. Ale koza nie ma iskry, ty brzmisz, jakbyś montażu użył przesteru i mikrobisków. Oj tak, to miałem takie przestery, bo trochę się spinałem, człowieku. A jeszcze mikrofon wtedy mi źle działał. Musiałem trochę tam trochę pokombinować w programie do montowania. A ty masz iskierkę? Hmm. Ja nie wiem. Książka wygląda się bardzo ciekawie, może kiedyś ją przeczytam. W wolnej chwili zapraszam do mnie, gdzie też pojawia się recenzja książek. Miłego dnia. Dzięki. I tygodnia, sorry. Pierwszy ha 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 ha. No ha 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 ha. E, tego komentarza nie czytamy, to można olać, bo to jakieś, jakieś random, którego nawet nie warto znać. Gamincio, w takich odcinkach nie przedłużaj. Da, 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 to jakieś czytałem. Podasz... A dobra, to też czytałem. To wiecie, co mogę powiedzieć? Widzimy się w następnym tygodniu w jakiejś kolejnej recenzji anime. Kto wie, będzie recenzja jakiegoś kolejnego danego filmu, a może nawet książki. No i raczej chyba pytań nie będzie. No zadawajcie dalej pytania, to zatem później coś jeszcze tam wykleci z tych pytań. Im więcej pytań, tym ja będę miał więcej tej, wiecie, do odpowiadania. To nie było, obecnie jest mniej, co nie? No to na razie, cześć i na to.